Nie miałam przyjemności wszystkich Państwa poznać, na przykład Pani i tutaj Pana. Ja nazywam się Natalia Bet i mam przyjemność współpracowania ze Stowarzyszeniem Nasz Drobin. Pierwszy raz tutaj przyjechałam zimą, gdy zaproszono mnie do projektu dziennikarskiego i przyznam się szczerze, że nie spodziewałam się, że w ogóle ta przygoda z Drobinem okaże się tak dużą, właściwie dokładnie przygodą. Okazało się, że jest bardzo dla mnie duże zaskoczenie, ile w ogóle, nie tylko tutaj w młodych, ale także w seniorach jest pozytywnej energii, takiej chęci w ogóle do działania.
Ej, powinny być w tym. Do pisania. No. Krzysiek, gdzie jestem? Tam jest. Tam ten powinno chyba być, czy nie?
Jest tylko papier.
Nowy zestaw. Znalazłam.
Co się dzieje w M C O? Co to jest za miejsce?
No jest to miejsce, w którym miło spędzamy czas. Piszemy na przykład teksty, mamy warsztaty.
Mhm. A jakieś zajęcia plastyczne się też odbywają? Co, ja bym chciała się co, co dowiedzieć, co tam się w ogóle dzieje. Czy to jest coś na kształt ośrodka kultury?
Bo to jest takie miejsce, które, w którym się Państwo spotykacie. No i, no i najmłodsi z nas, i najstarsi.
No właśnie.
Wtorek, szesnasta trzydzieści. Co mamy? Co tam będzie? Grill, malowanie buzi, warsztaty bębniarskie i koncert. Od godziny szesnastej trzydzieści.
Dzień dobry.
Dobry, jest dla pana miejsce tutaj. Pan Waldek, niesamowita postać. Dzięki panu Waldkowi dowiedziałam się tyle interesujących rzeczy na temat tej miejscowości. Ile tu jest perełek architektonicznych, jak tutaj jest historia tego miasta.
Ten rynek, jak sama nazwa wskazuje, był takim miejscem, gdzie spotykał się popyt z podażą, czyli mówiąc wprost.
Czyli to był prawdziwy rynek.
Czyli to był prawdziwy rynek. Czyli tutaj...
Rynek był wybrukowany takimi kocimi łbami. Na środku była pompa i tam się odbywały targi.
I ten budyneczek, taki mały, brązowy budyneczek, to jest ciekawostka.
Mhm.
Tutaj w latach e, powoje, powojennych, zgadnie pani, co tam się mieściło?
Tak, on jest taki...
Restauracja. I tu tętniło życie każdego dnia.
Pamiętam. No to w rynku była, ale nie, to była popularna, się nazywała.
Było bardzo gwarno, stale było mnóstwo ludzi.
Przeważnie przy czwartku.
Ja o tej, o tej
Ale pani mówi o tej popularnej, tak?
Tak, o tej już
gospodzie, tej
A, tak.
teraz, no bo
drewnianej.
Tak, o tej drewnianej.
No, ja pamiętam, taka była duża gablota i w tej gablocie było pełno kanapek z salcesonem, z kiełbasą, ze szynką.
mówię, że już.
Najważniejsza jest współpraca, nie?
Kiedyś mieściła się tutaj po prostu plebania, mieszkanie księdza. I to, I to wszystko. Natomiast ten budynek, który zachował się i który tutaj widzimy, to jest tak zwany budynek ludowy, gdzie ludzie się mogli spotkać, czy to organizacje związane z kościołem, czy też zwykłe no, zabawy, potańcówki, jakieś inne spotkania. Ma pani rację, że tutaj ludzie mogli spędzać czas, czy to tutaj w czasie, kiedy organizowano coś, czy po prostu tam spotykając się.
Tak naprawdę myślę, że wszyscy jednak mm, udowadniamy poprzez naszą aktywność, że jeśli zacznie się już coś robić, tak jak chociażby nasze czwartkowe spotkanie ostatnie w świetlicy nad stawami, gdzie byliśmy wszyscy razem, starsi i młodsi. Kiedy zaczęliśmy tworzyć coś wspólnie, to okazało się, że ludziom do ludzi jest bliżej. I najfajniejsze było to, że każdy coś robił, każdy miał zajęcie. Nie wiem, co, co, co na przykład wy o tym uważacie, czy wy też poczuliście taki, taki, taki klimat tego wszystkiego, bo na przykład kiedy pani Grzybowska przewróciła się, jak graliśmy w dwa ognie, uśmiech na jej twarzy, no myślałem po prostu, że, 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 że patrzę na, na swoją rówieśniczkę, obydwoje śmieliśmy się z tego tak samo, nie?
No.
Piona i wstajemy i to, to było coś, coś cudownego, że wszyscy razem, lat trzynaście, lat trzydzieści, lat pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy jesteśmy
Radosnego takiego po prostu, jak, tak. No to się wszystko odnowiło.
Tak, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że jak pierwszy raz spotkaliśmy się we wtorek, było nas mniej, a w czwartek już nas było więcej.
razem, wspólnie coś tworzymy.
To znaczy, że te spotkania są potrzebne.
Że chemia trochę zadziałała.
Im dłużej, to może tym więcej się przyciągnie kogoś jeszcze.
Że tak naprawdę to wcale nie budynki, nie instytucje, nie domy kultury budują przestrzeń, e, robią wydarzenia, tylko tak naprawdę to ludzie, to, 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 to wspólnoty.
Nie.
A tak jak wy, jak my, jeśli razem coś zaczynamy robić, to coś można stworzyć i my to jakby jesteśmy żywym przykładem, myślę, tego. I to jest bardzo, bardzo fajne i budujące i dopiero wtedy, kiedy się zrobi coś takiego, to faktycznie czuje się takie poczucie pewnego e, spełnienia, takiej trochę adrenaliny, czegoś fajnego, że proszę, udało się.
Na tych zdjęciach, które pani widziała, gdzie tutaj są zgromadzeni ci, ci niemieccy żołnierze z pierwszej czasów frontów z pierwszej wojny światowej, to właśnie tutaj. Tutaj mamy to zdjęcie i tutaj też jeszcze to miejsce jest puste, też nie ma drzew, tak? To miejsce moim zdaniem bezpośrednio koresponduje z tym budynkiem. Jeżeli tam była ta austeria, a była, czy ta karcz, karczma i zajazd, ten długi budynek, to uchodzi za najstarszy budynek Drobina.
Tak?
No tak.
A to jest ten budynek, w którym według
Długi dom.
To jest ten, według legendy nocował Napoleon, tak, według Bonaparte, tak.
legendy, w którym Bonaparte.
W czasie, kiedy tam szedł w tej kampanii rosyjskiej na, na, na Rosję. Redakcja rolna Telewizji Polskiej wymyśliła coś takiego, co się nazywało Turniej Gmin. On był częścią takiego cyklu zatytułowanego Między wiosną a latem. To było puszczane w okolicach Zielonych Świątek, czyli Święta Ludowego. Tak jakoś wypadło, że Drobin spotkał się w tym teleturnieju z sannikami. No i było mnóstwo fajnych konkurencji, tak, takich, no jak chociażby to e, szklenie okien, kto szybciej, kto szybciej, tak.
Jakie na przykład? Kto szybciej, czy kto lepiej? Sprawnie.
E, jakiś tam test sprawnościowy e, za pomocą samochodu Nysa, e, dalej powożenie bryczką konną.
Dzięki konkursowi mieliśmy dostęp, czy dzięki dostępowi byliśmy gminą wiodącą?
Nie, to chyba zaczęło się od tego, że od, od tego w ogóle, że ludzie, którzy tutaj przy tej władzy w Drobinie byli, potrafili gdzieś tam w centrali dużo rzeczy załatwić.
Od tego konkursu gmin.
Po prostu umieli się przebić. No i efektem tego działania ich był ten eksperyment rolniczy po prostu, który polegał na tym, że rolnicy mieli praktycznie nieograniczony dostęp do zakupu ciągników i maszyn rolniczych.
Aha.
I rzeczywiście wtedy tych ciągników tutaj pojawiło się bardzo, bardzo dużo wraz z tym podstawowym wyposażeniem do uprawy.
Czyli byliśmy takimi liderami rolnictwa w swoim czasie.
Tak, zdecydowanie tak.
Co to jest za miejsce?
Znajdujemy się przy ruinach budynku, który jeszcze niedawno był budynkiem mieszkalnym. Mieszkało tutaj kilka rodzin. Wcześniej, w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych pełnił rolę Wiejskiego Ośrodka Zdrowia. Muszę pani powiedzieć, że ja tu się urodziłem. A jeszcze wcześniej, w okresie międzywojennym był dworem właścicieli Drobina Karczewskich, a jeszcze wcześniej był dworem kolejnych, kolejnych właścicieli, między innymi słynnej rodziny Kunklów.
A na samym początku swojej historii był dworem zbudowanym przez rodzinę Kryskich.
Czyli?
Czyli przez jeden z najbardziej znaczących, możnych rodów szlachty na terenie Mazowsza, przez ten ród, który założył Drobin, osiedlił się tutaj, których uważamy za no, twórców całego tego naszego miasta.
A czy jest jakiś pomysł na zagospodarowanie tego miejsca?
No, pomysły są, no, co tutaj tak naprawdę zrobić? Z całą pewnością powinien być to obiekt użyteczności publicznej. Przed wojną, zwłaszcza w tych okolicach, mieszkało wielu, wielu, naprawdę wielu Żydów. Tutaj, gdzie znajdujemy się, dokładnie w tym miejscu, gdzie jest teraz boisko, był żydowski cmentarz. Natomiast tam na tle tego psa, dalej za tym psem, była synagoga. Tak jak powiedziałem, mniej więcej w tym narożniku obecnym boiska. Ta synagoga została oczywiście zniszczona przez Niemców. Również cmentarz został przez Niemców całkowicie zniszczony. Wszystko wskazuje na to, te dokumenty takie bardziej przekazy ludzi starszych mówią, że Niemcy wywozili, fizycznie wywozili ziemię razem z kośćmi, wywozili za skrzyżowanie, za obecne rondo, tam gdzie teraz jest hydrofornia. No a tutaj dookoła mieszkali Żydzi, mieli swoje miejsca pracy, mieszkania, mieli swoje zakłady pracy, sklepy. Cała ulica Sierpecka, którą tam pierzeje widzimy, cała ulica Zaleska. To było praktycznie wszystko, wszystkie domy były praktycznie zamieszkane przez społeczność żydowską. Dopiero, tak jak wcześniej mówiliśmy o tym cmentarzu, że w latach pięćdziesiątych próbowano od, jakoś zadbać o miejsca pamięci, chociażby o ten cmentarzyk mały. Wiedziałem o tym, że te płyty nagrobne, czyli te macewy, były wykorzystane jako płyty chodnikowe.
Chodnikowe, tak.
I co z nimi zrobili?
I, i tego, to
I potem tutaj pan mówi, że gdzieś tutaj zakopano, żeby były...
zakopane to jak, to jak ten pomnik stoi, bo dół, dół wykopali, koparka przyszła, jeszcze Sochot skopał.
I że jakieś... Uh-huh. Tak, tak, tak. Aha.
Czyli one są pod pomnikiem po prostu.
Tak, pod pomnikiem są.
Cały ten pomnik poświęcony Żydom drobińskim jest w Nowym Jorku.
A no może, no może być, no jak tego. No, Fefel to był mojej matki kolega, stryja kolega był przecież.
Mhm, mhm, mhm.
No.
Ale on potem jeszcze wracał, ten rabin, już jak tutaj przenieśli.
A no, później przyjechał drugi raz, to te płyty zaraz. Gmina dała y, ten, ludzi i tego, zrywali te płyty na ciągnik, dół wykopali tutaj, zrobił pogrzeb, zawalili, wuj zrobił pomnik, stryj znaczy, o, no i napis, i ten znak jeszcze tego, tego żydowski.
Ale co chcecie śpiewać?
W letnie popołudnie.
Mhm. Tylko że nie wiem, czy mam to.
Masz, Leszko.
Dziewczyny, no to ze dwie zaśpiewamy i
Seniorzy chcieli mieć coś dla siebie i w dwa tysiące jedenastym roku stwierdziliśmy, że chcemy założyć koło emerytów. Cóż robimy? Spotykamy się, organizujemy wycieczki. Tu pani Zosia jest y, szefową wszelkich wycieczek. Poza tym organizujemy bale. Są to bale, które nie tylko gromadzą naszych członków, ale również y, współpracujemy z kołem y, emerytów w Drobinie, w Słubicach, w Bielsku. Dzięki temu, że zawiązaliśmy koło, mamy współpracę z Urzędem Gminy, mamy współpracę ze szkołą, mamy współpracę, bo śpiewamy w kościele również, kiedy są jakieś uroczystości.
Co oprócz gaszenia pożarów robi straż? Straż w zasadzie bierze udział w, właściwie w całości życia, więc zabezpieczamy imprezy, które się odbywają na tym terenie, wspomagamy szkołę. W szkole jest organizowany taki festyn pokoleń, impreza dla całej społeczności tutaj obwodu naszego szkolnego. Z różnych środowisk, również gdzieś tam z okolic Płocka i zza Płocka przyjeżdżają ludzie, żeby się pobawić, żeby porozmawiać ze sobą.
Zwijamy, żeby się kłosy wyprostowały, żeby później było lepiej pleść wieniec.
Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, żeby zrobić wieniec dożynkowy na gminę Dożynki, które będą trzydziestego sierpnia w Drobinie. A dlatego, że tu jest takie Centrum Kultury Wiejskiej, jest świetlica środowiskowa dzięki Stowarzyszeniu Odnowy Wsi Niemczewo. Wtedy dziadkowie budowali, ojcowie, a teraz synowie i wnuki są w stowarzyszeniu i chcą pracować społecznie dla dobra ogółu tej, tej wioski.
Lokalna społeczność angażuje się w tego rodzaju akcjach społecznych. Z dawnego budynku remizy strażackiej odremontowaliśmy trzy pomieszczenia.
Jak jest mniejsze zebranie, to możemy tu się spotykać. A jakaś większa imprezka na trzydzieści osób, to jest następne pomieszczenie. Tu mamy aneks kuchenny nasz, a tu mamy tą większą salę. Niby takie mini bankietowa, tak?
W tej chwili ten lokal służy nie tylko starszym pokoleniom, ale również i młodzieży i dzieciom.
Jesteśmy w miejscowości Kuchary koło Drobina, w jednym z sześciuset ośrodków Diamentowej Drogi buddyzmu linii Karma Kagyu. Jest to jeden z pięciu polskich ośrodków odosobnieniowych. Czyli oprócz organizowania samych odosobnień medytacyjnych, ma jeszcze funkcje takie, że organizujemy kursy weekendowe, na które w ciągu roku przyjeżdżają ludzie, także maksimum tutaj możemy mieć około stu pięćdziesięciu do dwustu gości. Cały czas się komunikujemy z sąsiadami, pomagamy sobie nawzajem. Sąsiedzi e, czasami e, proszą nas, żebyśmy im w czymś pomogli, bo mamy maszyny i tak dalej. E, też e, do nas przyjeżdżają i sprzedają nam różne rzeczy domowej roboty. To jest taki jakby pomnik oświecenia. Wystarczy wyrażać życzenia. Po to ona jest. Bo no, spełnia życzenia. Tylko trzeba dobrze myśleć.